Maja, ale szczególnie 3 maja. Także święto godła, święto flagi. Witamy szóstoklasistów, którzy właśnie mają przypinane piękne kotyliony.
Nie oglądam się za siebie. Tam, gdzie dym i mrok, co przede mną, tego nie wiem. Jeszcze tylko jeden krok, nie oglądam się za siebie. Tam, gdzie dym i mrok, co przede mną, tego nie wiem. Niczego mi nie żal, wszystko ma początek, wszystko ma też swój kres. I ty nie rozpaczaj, chcę, byś swoim życiem żył trochę za mnie, wolę to od twoich łez. Czy wiesz, nie zostanie z nas nic, prochy rozwieje wiatr. Kiedy zechcesz znaleźć mnie w sobie, przestań się bać. Nie oglądaj się za siebie. Tam, gdzie dym i mrok, jestem blisko, obok ciebie. Jeszcze tylko jeden krok, nie oglądaj się za siebie.
Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski.
Tam, gdzie dym i mrok, jestem blisko, obok ciebie.